Dzisiejszy odcinek ma dla mnie niesamowity sentyment. Po pierwsze, trafiłem jedną z najlepszych i najdroższych kart w grze. Po drugie, trafiłem jednego ze swoich idoli w dzieciństwie. I po trzecie, trafiłem kartę, którą zawsze chciałem trafić. Może jednak jej wcale nie jest taka zła czasem. Dziękuję wam, widzowie, za tak niesamowitą aktywność i umówmy się, jak wbijecie dwa tysiące łapek w górę, to na następnym streamie robimy właśnie jeszcze raz taką ikonę. Także stawiam wam taki challenge, żeby było ciekawiej. Ale teraz lećcie po prostu oglądać, bo nie tylko ikona jest niesamowita, taka ilość paczek, ilość kart specjalnych, w tym jedna karta Toty. Zresztą zobaczcie sami. Nagrody za Division Rivals odbierane tutaj, no musimy wybrać. O, jeszcze jeden z pięciu będzie. Niewymienne katujemy, nie? Za ligę elitarną rzecz jasna, bęk i zobaczcie to. Karanga druga, jeszcze dobijałem, oddawałem mecze, w sensie nie oddawałem. Dwie paki za sto ka. No kurde, idealnie. Jedna z pięciu T O T S Team of the Week osiem trzy plus. Co tutaj trafimy? PogChamp, ale nie, a w sumie dziewięćdziesiąt overall będzie pod przypałkę. Jest git, nie jest go, nie jest aż tak źle. Paczka za pięćdziesiąt koła. I już pierwszy ekran. Minimum. Jest! Co to? <laughs> Trafiłem kartę Toty! Nie jest to coś wybitnego, ale jest Toty! W każdym razie mamy Hakimiego. Fajnie, że kartę Toty. Coś jeszcze? W paczce za pięćdziesiąt ka? Wow, ej widzowie, Hakimi czy Optimus Cafu? Nie no, chyba Hakimi będzie lepszy, nie? Paczka jeszcze jedna za pięćdziesiąt ka. Patrzcie, ten sposób działa. No nie, dobra, już nie, już nie, ale już i tak jest git. Okej, inform się przyda pod S B C git. Come on, paka za sto ki-, yy, za sto pięćdziesiąt, za sto ka. Co to? Rudiger. Gorecka! Okej. Super ocena. Dajcie jeszcze w środku jedną kartę specjalną chociaż. No nie, ale dobrze, że jest chociaż on. Nie, spoko. Jest jedna specjalna, przyda się, ale bez szału, bez szału. Kolejna paczka za sto ka, póki co w każdej była chociaż jedna karta specjalna. Czy zostanie podtrzyma... Ikona! Nie. Czemu to się podświetla jak ikona? To wyglądało jak ikona, no. Jaka ikona, wariacie? E, jeszcze taka słaba ocena. A, słaba paczka. Oj, ta sła-, paczuszka bardzo słaba. Dobra, i teraz zaczynają się gwarantowane oceny. Come on, tutaj musimy rozdupcyć system, panie i panowie. Pierwsza paczka za sto ka. To ty?
Alisson! Super! Nie jest to karta Toty, ale ocena pod ikonę. O tak. Super traf. Serio. Zawalisty traf. A może jeszcze coś w środeczku tutaj byłoby? Okej, Christensen, spoko. I Depay! I znowu ten, a nie mam... Aj, trzeba będzie squicksellować. Ale Depay jeszcze. Fajnie wygląda Depay. Paczka za sto ka ostatnia, znowu ocena gwarantowana osiem cztery plus i co w środku? Okej, to znowu. Son! Nice! To jest jeszcze dobra karta? Ten Son chyba już nie, ale... Ale i tak spoko. Sonaldo jest chyba gitem. Ale on i tak ten. Ale spoko, mamy Sona, przyda się. Jeszcze coś? Aj nie, ile on by był wart? Eee, dziewięćdziesiąt, ale spoko, jest git. Jeszcze, a nie, Jimenez. Dobra. Okej, czat. Kurde, te wszystkie karty wypadałoby poprzepalać. Dobra, idziemy, robimy drugą paczkę osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć i otwieramy. A co będzie pod pierwszym pikiem? Ojej, Mountain Dew? Tragedia. Może tutaj coś. Nie, dobra, ja już nie robię więcej pików, tyle mi starczy. Diego Carlos po raz dziesiąty. Widzowie, chyba żartowaliście z tymi pikami. Nigdy więcej pików. <laughs> Dobra. Widzowie, piki są lepsze, na pewno. dziesięciu rzadkich piłkarzy osiem pięć plus. Ta paczka jest otwierana normalnie, druga będzie z odkrywaniem. I no musi być jakaś specjalna, ale jaka? To to? No nie robi to wrażenia. W środku coś lepszego? O, słabo. Szczerze, bardzo słabo. Nic tu nie ma. Jedna z czterech rzadkich piłkarzy, którą musiałem zrobić, ponieważ zabierały mi duplikaty miejsce. Zobaczmy, co trafimy. To najbardziej odda. Ronaldo, Messi, Mbappe czy Lewandowski. Widzowie zadecydowali, że Roberta trzeba najpierw sprawdzić, także panie Robercie... O! Okej. Jakaś specjalna. Oj. Sterling dziewięćdziesiąt. Dobra, to Kylian teraz. A Kylian? To już syf jakiś. O właśnie, o tak mam ochotę zrobić, chłop. Dobra, odwieczny spór, kto lepszy? Lewand-, Ronaldo czy Messi? Teraz się właśnie, widzowie, teraz się wyjaśni, kto jest lepszy, Ronaldo czy Messi. Zacznijmy od Messiego, jak już po kolei idziemy. Leo.
Toc jakiś, okej. Fajna ocena chociaż. Okej. Dobra, dziewięć pięć, no. Messi tutaj solidnie, solidnie. Bardzo. Cristiano Ronaldo. I co tutaj?
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Cii, to nie było siu, chłop. Bój się Bóg. Dobra, Freeza bierzemy. Zobaczmy, co trafimy w tej oto paczce. Oby coś fajnego. Zero! Zero duplikatów, widzowie. Korea. I dobra, i teraz oby jak najszybciej koniec. Okej, okej. I już reszta specjalne, czyli sześć kart specjalnych będzie. Oby jakaś wysoka ocena. Upamecano, Simeone, Konate. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Dwie ostatnie karty. No dobra, no. Okej, po prostu okej. Nic tu nie ma szczególnego. Lipy też nie ma, ale spoko. Spoko, skakał nie będę, ale lecimy. Dobra. I tym samym ostatnie S B C właśnie w tej chwili jest żegnane. Mała mieszana paczka, to nie jest najważniejsze. Pik z brazylijską ikoną. Jedno jest pewne, na pewno będzie ikona z Brazylii. I to aż trzy, ale tam jest tyle syfu wciąż, że... Jedna z trzech brazylijskich ikon Prime historii leci dla top dnia Alko. Wiemy jedno, jedną najważniejszą rzecz. Jeżeli będzie powtórka, to jest to Cafu Optimus. Ja tylko trzymam kciuki, żeby to powtórka nie była. I zobaczmy, kto tutaj będzie. Dobra, nie jest powtórka. Nie jest powtórka, więc na pewno nie mamy Cafu Optimusa, tak? Jeszcze tutaj się upewnię. Który na start czat? Numer dwa to pierwszy, którzy widzowie zadecydowali. Ja wiem, że oni już będą po statystykach wiedzieli, ja nie, więc dla mnie to chwilę będzie ciekawości. Kto pod numerem pierwszym, yy, przepraszam, pod numerem drugim oczywiście się kryje. Statystyki. Na pewno nie może być bramkarz, bo nie ma żadnego z Brazylii, a... Oj. No to czas na numer trzy. Jeszcze Terrarivaldo Optimus. O, będzie było za dużo. Kto pod numerem trzecim? O nie. O? Ja pierdol... Jeszcze Terrarivaldo Optimus. O, będzie było za dużo. Jeżeli po wpisaniu nie zobaczę Ronaldo Nazario, to nawet nie chcę wiedzieć, kogo trafiłem. Wpisuję Ronaldo. Jeżeli to nie jest Ronaldo, nawet nie chcę wiedzieć, kto to był. Jeżeli to nie jest Ronaldo, to nawet nie chcę wiedzieć.
Dobra, już nie chcę wiedzieć nawet. I dupa. Ja pierdzielę. I tylko Ronaldinho. I ten. Został Pele. Jest! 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 Dobra, okej. Pogram Ronaldinho. Dobra, zajebiście, jest okej. Nie jest to karta wyborna, ale Ronaldinho! I sobie jeszcze pogram nim na koniec. Zajebiście. Pogram sobie Ronaldinho. I jest super. Nie jest to najwybitniejsza karta świata, ale sobie pogram Ronaldinho i się zajebiście cieszę. W końcu go trafiłem. Tak jest. Dziękuję. I tak na ten moment prezentuje się moja jedenastka. Oczywiście tutaj Ronaldinho musiał wlecieć i powiem wam, że obecnie będę grał w taki oto sposób, że w formacji trzy pięć dwa to Ronaldinho będzie grał na napadzie, ale w formacji takiej tryhardowej cztery dwa trzy jeden to Rashford i Dembele będą na skrzydłach, Ronaldinho, S P O i napad, Cruyff. Myślę, że to nie jest najgorsza opcja. Wiadomo, że ten Dembele, Rashford są gigakoksami, więc pewnie na skrzydłach się trochę zmarnują, ale palicho, to jest po prostu Ronaldinho, karta dzieciństwa, tak jak mówiłem. Myślę, że ten skład wygląda już nieźle. Spinazzola jest do wymiany. Przyznam wam szczerze, że myślałem, że trafi dzisiaj Roberto Carlosa, także jestem troszeczkę i tak zdziwiony. No i myślę, może tutaj jakiegoś, jakoś Hakimiego dać, pokminić coś ze zgraniem, coś tutaj pomyśleć, nie wiem jeszcze, bo Hakimi jest kapitalnym graczem, może Hakimiego za Cafu. Piszcie w komentarzach, co sądzicie na ten temat, bo moim zdaniem Hakimi może być troszeczkę lepszy. Ja wam pięknie dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia już jutro.